Najpierw kuchnia, niegdyś serce każdego domostwa. Tam przede wszystkim trzeba wymieść wszędobylski kurz z półek, szafek i pieca. Następnie nad tym ostatnim rozwiesić zerwane na jesień wiązki wciąż pachnących ziół. W izbie gościnnej z kolei na posłanie czeka łoże, a na nim, zamiast dzisiejszego materaca, siennik.
Jutowy albo lniany, konopny czasem ten worek na słomę.
Takie właśnie wiosenne porządki rozpoczęły się w dawnej chacie, jednej z atrakcji skansenu etnograficznego na terenie Muzeum Okręgowego w Koninie.
Tradycyjnie po sezonie jesienno-zimowym przygotowujemy skansen dla naszych gości. Czyli sprzątamy, przynosimy nowe obiekty i po to, żeby można już wkrótce było zwiedzać skansen etnograficzny.
Wśród wspomnianych nowych obiektów, które będzie można oglądać w dawnej chacie, jest ta oto ponad stuletnia lodówka.
Ale tutaj wkładano do środka takie tafle lodu, zamykano. To było miejsce, gdzie można było przechować sobie w środku żywność.
Takie lodówki były jedynie w zamożniejszych gospodarstwach, ale przedwiosenne porządki, podobne do tych wykonywanych właśnie przez pracowników muzeum, były już wszędzie.
Robiono to samo, chociaż robiono to bardzo, bardzo dokładnie, do tego stopnia, że wynoszono nawet meble, malowano ściany od nowa, bielono, żeby oczyścić dom z jesiennych, zimowych brudów i żeby to wypędzić to zło, bo też miało to takie znaczenie, żeby to pozbyć się wszystkiego, wszystkiego brudnego, niedobrego z domu, żeby jakby rozpocząć nowy rozdział.
Nowy rozdział, czyli nowy sezon, rozpoczyna też muzealny skansen etnograficzny. Po trwających właśnie porządkach będzie można go zwiedzać od 1 kwietnia. Na gości, oprócz chaty, czekają wiatraki, stodoła, kuźnia, wystawa dawnego rolniczego sprzętu i właśnie odnowione ule.
Myślę, że jest to przede wszystkim podróż w czasie i możliwość powspominania tego, jak to kiedyś wyglądało. Można tutaj przyprowadzić dzieci i pokazać, jak żyli ludzie kiedyś, w jaki sposób, jak można było funkcjonować bez telewizji, komputera i że było pięknie.
Skansen etnograficzny na terenie Muzeum Okręgowego w Koninie zwiedzać można codziennie w godzinach otwarcia placówki.